Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! W imieniu klubu Lewicy chciałbym przedstawić stanowisko w sprawie projektu ustawy o zmianie ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z usuwaniem skutków powodzi oraz niektórych innych ustaw. Minęły dwa miesiące, od kiedy południe Polski nawiedziła powódź. W jej wyniku cierpiało setki tysięcy osób, które niejednokrotnie straciły dorobek całego swojego życia. W pierwszych dniach rząd podjął szereg działań, które miały pomóc osobom poszkodowanym. Uruchomiono rezerwy materiałowe, które, jak się później okazało, były bardzo zaniedbane przez poprzednie władze. Brakowało wielu rzeczy, które przy odpowiednim poziomie zabezpieczenia mogły przynieść szybszy efekt ulgi. Brakowało osuszaczy, agregatów prądotwórczych, system monitoringu wałów był dziurawy, a system wczesnego ostrzegania niekompletny i niewydolny. Te wszystkie zaniechania i zaległości poprzedniej władzy musimy w ekspresowym tempie nadrobić, panie ministrze. Sejm w trybie pilnym uchwalił tak zwaną specustawę, która umożliwiała szybką pomoc nie tylko finansową, wypłata kwoty dwóch ośmiu tysięcy złotych, które do dzisiaj niemal w całości zostały wypłacone. Zadbaliśmy także o środki na remont i odbudowę gospodarstw domowych, przydzielając te kwoty, przydzielając kwoty stu i dwustu tysięcy złotych. Te środki są stopniowo wypłacane, ale niestety nie idzie to tak szybko, jakbyśmy sobie tego wszyscy oczekiwali. Występują kłopoty z szacowaniem szkód. Zbyt mało mamy rzeczoznawców. Administracja samorządowa jest obciążona formalnościami, a urzędnicy pracujący przy dystrybucji tych środków najnormalniej nie dają sobie z tym rady. Stąd na przykład na Dolnym Śląsku, pomimo że środki zostały przekazane samorządom, jeszcze nie trafiły w całości do osób poszkodowanych. Konieczne jest w tym przypadku, i tutaj słowa kieruję do pana ministra, e, uproszczenie procedur i formularzy umożliwiających dystrybucję tych środków. W trakcie tej powodzi ucierpiało także wiele firm i przedsiębiorców. Im także w ustawie zabezpieczyliśmy środki na każdego zatrudnionego pracownika w kwocie do szesnastu tysięcy złotych. Ale ustawa ta dotyczy tylko firm, które bezpośrednio poniosły szkody w wyniku powodzi. Są jednak firmy na terenach powodziowych, które same nie ucierpiały, ale ucierpiały bezpośred-, ucierpieli bezpośrednio jej pracownicy lub dostawcy. To w sposób oczywisty rezonuje na kondycję prowadzonych firm, ich działalności, ich organizacji, a co za tym idzie na ich kondycję finansową. Konsekwencją tego są powstające zatory płatnicze, częste zapóźnienia w odprowadzaniu podatków i innych danin do Skarbu Państwa. W takich przypadkach współpraca z takimi instytucjami jak ZUS oraz Urząd Skarbowy wymaga od pracowników tych instytucji bardziej empatycznego podejścia do często indywidualnych przypadków rozliczenia zobowiązań tych przedsiębiorców. I tutaj moja prośba zarówno do ministra finansów, jak i Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej o zwrócenie szczególnej uwagi na aspekt współpracy podległych im służb na obszarach objętych powodzią, O bardziej ludzkie podejście do tych przedsiębiorców i pojedynczych przypadków, które występują na tych obszarach. Obecny projekt ustawy w dużej mierze wychodzi naprzeciw problemom, o których wspomniałem. Pewnie wszystkich nie rozwiążemy, ale przecież jesteśmy cały czas w trybie nadzoru oraz monitoringu prac i wszystkie tego typu przypadki będziemy starali się ujmować w przepisach podczas zapewne kolejnych nowelizacji. Klub Parlamentarny Lewicy pozytywnie opiniuje projekt ustawy i będzie głosował za jego przyjęciem. Dziękuję.